Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w sobotę. My jedziemy na zakupy, bo chłopaki chcą sobie kupić coś do łowienia. Jezu. Dobra, teraz założyłam sobie mikrofon, żeby nie było, ale cały czas mi spada ten telefon. No i dobra, to musicie patrzeć tutaj na mnie, niestety. Nie macie wyjścia, bo to nie chce mi się trzymać, nie wiem dlaczego. Nie chce mi się to trzymać i jeszcze się otwiera. Tak, jeszcze się otwórz. Telefon wypadnie. No, tu mam mikrofon, ale po tych naszych polnych drogach to by trzeba było naprawdę zero na godzinę jechać, żeby ktokolwiek cokolwiek słyszał. Więc tak, jedziemy na zakupy. Ja muszę kupić karmę dla psów, muszę kupić sobie e, farbę do włosów. Już chrzanię te pasem, te refleksy, już mi się znudziły, już mi się nie podobają. By się zrobiły rude i nie podobają mi się, a moja fryzjerka nie ma czasu, dopiero za tydzień. A ja, wiecie, ja to jestem niecierpliwy człowiek, ja nie będę czekać tydzień czasu, nie? Więc ja sobie pofarbuję sama, może jutro, może pojutrze, ale pojutrze raczej nie, bo majstry przyjdą, więc lepiej jutro, o ile Jasiu mnie rano obudzi. No, yy, i co? I muszę iść do apteki po te lekarstwa na kręgosłup. Dzisiaj jest podobnie jak wczoraj, no boli mnie to jakoś znośnie, ja już chyba się przyzwyczaiłam do tego bólu po prostu. Leżałam dzisiaj długo, więc trochę się wyprostowałam, odpoczęłam. Widzicie, przynajmniej jest plus tego <laughs> taki, że muszę leżeć w łóżku i że to zmusza mnie do odpoczynku. No, więc tak, jadymy, odezwiemy się do Was później. Dzisiaj chyba pojedziemy sobie nad jezioro, bo jest tak gorąco, jest taki upał. Ja pokoszę trochę trawę. Zrobimy, zrobię obiad i wtedy po obiedzie pojedziemy sobie chwilę nad jezioro, a wtedy po południu będziemy te meble wynosić, no bo szkoda słońca, kurde, szkoda pogody, nie? Chłopaki, czy wy chcecie łowić dzisiaj cały dzień? Co? Nie wiesz? Franek, ty śpisz? A chcesz jechać nad jezioro? Nie? Nie chcesz? Czemu? Co? Takie to przeboje.
I dobra, kochani, przyjechaliśmy z zakupów. Byłam też w aptece, byłam też w Rossmannie, chłopaki byli w swoim sklepie wędkarskim. E, ale idź wyłącz telewizor, bo mam dużo za prąd, wiesz, bardzo. I jak nie oglądasz, to wyłącz. No i tak, kupiłam sobie w Rossmannie dwie farby na zaś, bo są w promce. Ostatnio kupowałam bez promocji, a w promocji są dwadzieścia cztery złote, więc wzięłam sobie po prostu. No i dobra, e, wzięłam też, no mam, wykupiłam ten Nimesil, więc zaraz sobie zażyję, bo będziemy przesuwać, przestawiać te meble. Dostałam w gratisie od pani takie e, witaminy, kompleks takich witamin, więc fajnie. E, dziewięćdziesiąt razy dwa. Wzięłam też sobie witaminę B dwanaście, bo wy się mnie pytaliście o te zastrzyki. Te zastrzyki to są zastrzyki przeciwbólowe, e, sterydy i witamina B dwanaście właśnie. E, I e, no, i wiem, że tą witaminę powinnam też suplementować. Ja suplementuję też te witaminy zwykłe. Hmm, czekajcie, nie, to nie. Mam inne. Odsuń się, Fenuś. Ja mam takie y, kompleks witamin, ale no to są zwykłe jakieś tam. Więc... Y, a czemu ty ciągle przebierasz koszulki? Czarną koszulkę nie ubieraj, bo jest ciepło, tą ubierz. Tutaj masz. Co jest z nią nie tak?
Nie.
Ciągle musisz się przebierać? I w czarnej koszulce ci będzie gorąco, to tą weź do kosza na pranie. No więc y, tak, y, i wzięłam Nurofen, bo czasami się przydaje. Ale to ja ogólnie rzadko coś przeciwbólowego biorę, cokolwiek. Staram się, wiecie, mam bardzo wysoki próg bólu, więc staram się nie brać takich leków przeciwbólowych. Ale jak już biorę, to faktycznie y, każdy wie, że to już jest po prostu, że ja muszę, nie? Więc u mnie to tak jest, nie jestem uzależniona od leków przeciwbólowych, w ogóle od żadnych leków. Jedyne leki, które biorę na stałe, no to są te na tarczycę i te na insulinooporność teraz. Tak, tutaj mamy mini arbuz na jutro, bo jeszcze mamy w lodówce trochę arbuza i go dzisiaj zjemy, a ten jest na jutro. I tutaj są zakupy z Biedronki. Kupiłam oczywiście jeszcze karmę, Jasiu szedł dać psom. Też prosiłam go, żeby wody postawił, bo jest taki upał, że no psy muszą mieć bieżącą wodę. I tak, chłopaki sobie wzięli na jutro pianki, bo jutro będziemy robili ognisko. Ja muszę iść po kijki do ogniska i umyć się, przygotować na jutro. Pójdę za chwilę odkurzyć samochód, trochę posprzątać, bo mamy bałagan w samochodzie, chcę tam zrobić porządek.
I wtedy od razu te kijki sobie przyniosę ze stodoły i muszę je właśnie umyć. Kupiłam biszkopty, bo będę robić um, sernik na zimno. Kilka bananów, kilka śliwek. Nasze śliwki węgierki, słuchajcie, jeszcze nie są. Tu mam ciemne śliwki, ale to też weźmiemy sobie jutro. Albo może, wiecie jak to jest z chłopakami, jak ja to wyjmę, to oni to dzisiaj zjedzą. A zasadniczo chciałam to na jutro. Franek sobie wymyślił, że chce mandarynki. O, zaraz go zawołam. Jezu, przepraszam, spadła. Zaraz go zawołam, żeby je sobie zjadł, bo przed chwilą chciał otwierać pianki i się na mnie obraził, a ja mu dam te mandarynki, niech sobie zje. Bo on tak zawsze ma, że on coś chce w sklepie, a potem się okazuje, że on tego nie je. Wzięłam kilka bułek, kilka rodzajów bułek. Ja nie lubię tych bułek z Biedronki, ale no, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Prawda? Więc tak. Maliny i zrobię właśnie sernik na zimno wieczorem z malinami, bo mam, y, kiedyś tam kupiłam ten sernik taki gotowy i wzięłam kilka pudełek malin. Właśnie mam tam też jeszcze borówki, więc zrobię serniczek. Galaretki, galaretki i galaretki. A, i jeszcze galaretki. <laughs> Jasiu sobie wziął bagietkę, nie wiem po co. Coś sobie wymyślił, że znowu będzie robił. Biszkopciki kolejne. I jakieś tam soczki chłopaki sobie wzięli, ale to też na jutro. Soki. Mm. Chlebek jeden. Kolejne biszkopciki. Kolejny sok. Taką lemoniadę wzięłam. To, to ja wzięłam. Jestem ciekawa, jak to będzie smakować. Tylko to wszystko fajnie by smakowało schłodzone. I jeszcze trzy bułki. I ja wzięłam sobie mm, takie piwo cztery i pół procent, ale to na dzisiaj. Na dzisiaj, na wieczór, tylko że jak wezmę leki, to już nie będę mogła. I właśnie, i to jest <laughs> właśnie ten problem. I tutaj wzięłam nam takie na jutro zerówki. Też to włożę do lodówki. Najwyżej jutro to wrzucimy do jeziora, to będzie e, zimne. To jest fajne. To ja kiedyś piłam i to jest mega fajne, mega dobre, e, takie orzeźwiające faktycznie. I no, ja czasami lubię sobie kupić piwo zero procent, bo ono jest takie, wiecie, orzeźwiające, gazowane, więc w takie upały czasami mm, sobie kupuję. No, więc takie zakupy.
Niby nic, a kasy znowu masa wydana. Tutaj w Biedronce dwieście coś. dwieście czterdzieści, w aptece siedemdziesiąt. Jak tu żyć, nie? Więc jest gorąco, Boże, ja zaraz się rozpłynę. Ja zaraz się rozpłynę, ja po prostu się tak świecę, że jakbym ja sobie dzisiaj zrobiła makijaż, to by i tak wszystko spłynęło, więc nie robię sobie w takie gorące dni makijażu, bo po prostu spływa to. Idę, popakuję te zakupy, idę umyć się, znaczy się umyć. Umyliśmy samochód, bo byliśmy na myjni. Idę odkurzyć trochę w samochodzie. A... I nie wiem, czy pojedziemy teraz nad jezioro. W sumie jest fajna, ciepła pogoda. Czy można by było teraz jechać, a najwyżej pod wieczór przestawiać te meble. Tak mi się nie chce. Tak mi się nie chce. Że szok. No ale cóż. Może pójdę teraz trochę jeszcze trawy pokosić, bo chciałabym jeszcze trochę skosić. Majstry przychodzą w poniedziałek rano o siódmej i zaczynają od pokoju, więc ja dzisiaj to muszę zrobić, choćby nie wiem co. No, takie życie. A, i ja dzisiaj w tej sukience, ale powiem wam, że nawet w tej sukience mi jest ciepło, mimo że ona jest mega luźna i wszystko jakby luźno jest tutaj, to i tak jest mi mega gorąco, nie? Więc nie wiem, co mam sobie ubrać, chyba spodenki ubiorę i stanik sportowy i tak będę se śmigać, bo jak inaczej żyć.
Nie.
No co tam jest?
Uuu, szukaj też tam wydrukowane te, a tam będą tam.
No ja i tak tam sprzątałam ostatnio. No niestety, musicie sprzątać, hello! Sprzątamy! Zbieramy, sprzątamy.
A ja tam nie dać.
P S a trzeba, Jasiu, wynieść tutaj. Trzeba wszystko z biurka zebrać. To są wasze klamoty.
Rękuś?
No. Tamte gry trzeba zdjąć z góry.
Rękawice. Eee.
A te me-, me-, mebli na razie nie wyjeżdżaj. Przesuń tu na bok i ten. I na razie ponoś te wszystkie rzeczy, które są do wyniesienia, tak? Te mazaki sobie włóż do biurka, ple-, te piórniki też.
Rękawica do wyniesienia.
Franek, piórnik do biurka włóż, bo też ci go wywalę zaraz do kosza, jak ty go nie włożysz.
I nie rób mi na złość, że ty mi wszystko wyrzucasz. Jeszcze będę twoje rzeczy wyrzucał.
A wiecie, że ja to nagrywam? Wasze zachowania.
Niech się nagrywa, co Franek robi. Tutaj mi, tutaj mi rękawice za pięćdziesiąt złotych.
Jasiu, Franek. No, zanieś je do korytarza i włóż je tam sobie do korytarza gdzieś do szuflady, tak? Gdzie masz swoje korki? Franek, twój piórnik, bo zaraz go wyrzucę. I zobacz, mazaki z ziemi, wszystko trzeba pozbierać.
Jasiu, wkładasz mi. Co ja mam ci wkładać? Wkładasz mi. Sam sobie to powyjmowałem. Co ja? To twoje rękawice też są śmieci.
<laughs> I tak wygląda nasze życie, słuchajcie. Daj te rękawiczki. Nie. Nie, Franek. Nie, ty przesadzasz. Puść. Sam piórnik tylko włóż do biurka. Puść. No i dobra, kochani, my powoli wynosimy rzeczy. Chłopaki się kłócą, bo oczywiście jest bałagan. <laughs> Ja wiedziałam, że to tak będzie. Ale no, z tym... Remonty się z tym wiążą. Nie wiem, czy to można w ogóle odkręcić jakoś. Jak my to przykręcaliśmy, już nie pamiętam. Musimy zdjąć tą szafkę. Musimy zdjąć tą szafkę, chyba sobie zostawię też na poniedziałek. Majstry mi ją ściągną. I telewizor też mi ściągną, bo no ja raczej nie dam rady. Mm. Więc nie wszystkie rzeczy dzisiaj, ale dzisiaj wyniesiemy te meble, wyniesiemy wszystkie klamoty. Łóżko zostawimy do jutra. Łóżko to tam jest moment. Um, tak zasadniczo moment, bo ja mam tam chyba też przykręcone, kurde, ten dół na stałe, ja pierdzielę. No, nie wiem, już nie pamiętam, jak to było. No, ale bierzemy się, wynosimy wszystko dzisiaj. Wyniesiemy te schodki. Jasiu będzie spał dzisiaj na dole. Najchętniej to bym to łóżko dzisiaj też wyniosła, ale nie mam wkrętarki. I co? I tyle. I będziemy sobie działać. Nie wiem, gdzie oni poszli. Muszę ich zawołać, bo ja tutaj sama zwariuję po prostu. Tyle tego jest. Ja nie myślałam, że mamy tyle rzeczy napchanych w jednym pokoju. Serio. Mamy tego tyle, takich gratów, pierdół. Um, że szok. Ja muszę w ogóle jeszcze wieczorem iść na strych, ale najpierw tutaj powynosimy, potem pójdę zrobić ogień w piecu, żeby woda była ciepła do kąpieli. Nie jechaliśmy nad jezioro, bo nie wiem, ja chwilę sobie odpoczęłam dzisiaj, leżałam, prostowałam plecy przed tym wszystkim, więc mm, tak muszę firany zdjąć w ogóle. Wszystko pozdejmować. Więc nie jechaliśmy nad jezioro, no i um, o Jezu. Hmm. Jeszcze moją biżuterię, y, moje te, moje lustro zaraz zwalę i będzie dziesięć lat nieszczęścia. No ja wykręcam nawet to. Tutaj są jakieś stare, które były. Tu w ogóle zobaczcie, jak ta ściana wygląda okropnie. Więc tutaj też um, to jest chyba od ciepła, tak mi się wydaje, bo ja kiedyś tutaj w ogóle miałam. Jak pamiętacie, takie pierwsze... Nie, nie, wy nie pamiętacie. Co ty hałasujesz tam? No, spakuj mi się tam. Miśki pochowaj do worka.
<laughs> Zaraz ten worek porwiesz. No pakuj. Pakuj, pakuj. Trzeba rolety zdjąć. Wszystko trzeba pozdejmować. To jest tyle rzeczy do zdejmowania. Na szczęście te rolety można łatwo zdjąć. Tak mi się wydaje, że łatwo. Ale patrz. Misiów on nie spakuje, nie? Ale za rolety to się bierze. Patrz go. Patrz, figo fago mały. Za to oni się biorą. Miśki swoje spakuj, majster. Tam z dołu też to trzeba wyjąć. Ja nie wiem, jak to tutaj. Ciężko idzie. Nie spadnij. Przesuń to w mamę stronę. No tak o. Do siebie. No i to całkiem lekko schodzi. Dobra. To trzeba wykręcić. Majster i tak będzie to pewnie wszystko wykręcał i od nowa. Ja nie wiem, ja bym tu w ogóle chciała, wiecie co? Nie firany, tylko takie rzymskie rolety. Ale my mamy te rolety, ale te by można było do babci. I z drugiej strony mamy tutaj też albo same rolety sobie zostawimy, już nie będziemy tych firan dawać. Mi się te firany jakoś nie podobają, ja nie wiem.
Jakie rzymskie rolety.
I rzymskie takie, dobra. Ale to może kiedyś, na razie to zostawimy sobie te rolety. A później jak będziemy robili... Nie mogę, Jasiu, weź chodź, wejdź tutaj, ściągnij to.
Ja ci mogę.
Bo ja nie daję rady.
Ja mogę z tą.
A ty jesteś za niski.
Ale ty jesteś na niski, Fenek.
No z dołu możesz, tak. A to trzecie gdzie masz, Jasiu?
No i na łóżku. Ja to zdejmowałem. Fuj. Daj to.
Moje lustro. Ono było chyba przyklejone. Ja, no, Jezu, ono jest na jakieś wkręty. Jasiu, co ty robisz? Kurde, jak to było założone, ja nie pamiętam.
Ale jedź.
Hmm.
Patrz, patrz, patrz na to.
No a co?
No, no tak przekrzyw.
Co?
Przekrzyw tak.
No i co wtedy? Weź. Jak to zdjąć, lepiej mi powiedz.
Yy... No to jest przykręcone.
To jest przykręcone?
Mhm.
Dobra.
Weź drugi worek.
No pusto, pusto to tu dopiero będzie, jak my to wszystko wyniesiemy. Na co ja znowu stanęłam? Na mazaka, jo?
Teraz
Na mazaka ja stanęłam, weź go podnieś. No, a ja, kochani, wylądowałam chwilowo w palniku. <laughs> Patrzę się tutaj leci ze mnie, po prostu mieliśmy jechać na to jezioro, ale nie pojedziemy, bo nie damy rady tego przenieść. Jest już dwudziesta, a ja za długo sobie leżałam w ciągu dnia. Znaczy się leżałam, no odpoczywałam z tymi plecami i, i tak powoli wszystko robię, tak koślawo, więc no ale dobra, robię. Ważne, że chodzę, nie narzekam. Jestem na strychu, układam tu e, ubrania, pokażę wam coś, tylko nie zhejtujcie. Tak wygląda nasz strych. Tutaj e, ostatnio był tu Jaś, bo szukał swojej kierownicy. No i nie mógł nic znaleźć, ja i tak już część poukładałam. Ale ja też przynosiłam z zimy dużo rzeczy, słuchajcie. Od świąt przynosiłam, tak rzucałam, bo rzucałam i znowu jest tu Armagedon. Wy znacie mój strych, wiecie jak to wygląda. A że ja potrzebuję mm, wydostać stąd parapet, tu mam parapet do pokoju, więc go też zaniesiemy zaraz na dół. E, no chyba tak. Albo go chociaż tutaj bokiem jakoś położymy, żeby był łatwo dostępny. Tu mam też farby, nie wiem czy te farby będą się nadawały. Kiedyś kupiliśmy farby, bo myślałam, że uda nam się zrobić remont. Jak robiliśmy kuchnię, to też chciałam remontować wtedy pokój. No ale wtedy, wiecie, rozstałam się z moim mężem i wtedy sprawy się pokiepściły i ja mam nadzieję, że ta farba jeszcze będzie dobra, bo to jest plamoodporna z Duluxa, taka jasno-błękitna. Yy, nie wiem, do kiedy ona ma datę ważności, ale my ich nie otwieraliśmy, więc mam nadzieję. Zapytam się majstra, czy będzie można nią malować, czy ją trzeba wywalić. No więc tak, tu mam farby yy, i układam, segreguję, sprzątam, bo chcemy część rzeczy tutaj wynieść, znaczy się rzeczy, wiecie, yy, takich pierdółek, te, te miśki, jakieś tam rzeczy z biurka chłopaków, książki i tak dalej, no nie będziemy wszystkiego taszczyć do mamy, więc część po prostu powynosimy tutaj, a jak będzie po remoncie, to przyniesiemy to, nie? Więc no, najpierw muszę poukładać, bo tak, historia tego syfu jest taka, że ja przynosiłam dużo rzeczy i odkładałam na miejsce. Jasiu ostatnio chciał kierownicę, no i wiecie, wkurzył się chłopak, bo nie mógł znaleźć klucza. Eee, nieliczni wiedzą, jak otworzył sobie drzwi. Niektórzy mówią, że mądrze, że ma pomysły chłopak, więc ja tego nie skomentuję, bo ja byłam wściekła, ale nieważne. No i, i on chciał sobie Znaleźć tą kierownicę, a ja miałam ją zawaloną. No to Jasiu wziął i przerzucił resztę, znaczy się przerzucił te wszystkie rzeczy na drugą stronę tego pokoju. No i ja muszę to teraz układać, ale od razu sobie posegreguję i wtedy przyniesiemy te małe pierdółki z dołu, a meble wyniesiemy do mamy. Łóżka zostawiamy sobie na jutro, więc tak. Taki plan. A ze mnie leci, po prostu tu jest tak gorąco, ja tu okno uchyliłam, ale